Cześć, witajcie ponownie w mojej kuchni. Słuchajcie kochani, chciałbym Wam dzisiaj pokazać fajną pastę. Jest to pasta grecka skordalia. Pasta na bazie gotowanych ziemniaków, czosnku i oliwy. Bardzo prosta rzecz, świetnie smakuje. Grecy używają tej pasty przede wszystkim do ryb, do mięsa, do pieczywa lub jedzą samą taką pastę jako mezę do alkoholu, do wina. Jako taka przekąska. Słuchajcie, co potrzebujemy? Mamy tutaj pół kilograma ugotowanych ziemniaków. One muszą być, te ziemniaki, dość miękkie. Takie nierozgotowane, ale dobrze ugotowane. Czyli pół kilograma ugotowanych ziemniaków. Do tego mamy 4 ząbki czosnku. Do tego mamy oliwę, pieprz i sok z jednej cytryny i sól. Czyli teraz tak, zaczynamy od czosnku. Weźmiemy sobie ten czosnek i jego, słuchajcie, rozdrobnimy. Tutaj sobie go damy. Teraz sobie damy oliwę. Wiadomo, oliwa extra virgin, najlepszej jakości. Do tego pieprz. Okay. Teraz sobie zrobimy sok z jednej cytryny. Więc tak, rozdrobnimy sobie ten czosnek. Teraz dajemy sok z cytryny. Dajemy sól. I jeszcze raz mieszamy. Dajemy oliwę.
Okay. To sobie odstawiamy. Teraz bierzemy ziemniaki i gorące ziemniaki. Trzeba je po prostu zmiąć. Okay. Teraz sobie wlewamy ten nasz sok w całości. I to wszystko razem mieszamy. Pachnie obłędnie. Najlepsze połączenie oliwa, czosnek i cytryna. Super. Ok. Damy sobie trochę pieprzu. I jeszcze trochę oliwy. Ok. I sobie teraz nałożymy. Dobra. Dla dekoracji damy sobie oliwkę. Skropimy troszeczkę jeszcze oliwą. Ok. I słuchajcie, gotowe. Tak to wygląda. Bardzo szybko, parę minut. Trzeba tylko ugotować ziemniaki. Czosnek, oliwa, cytryna. Perfekto. Słuchajcie, ja próbuję. Zobaczymy, słuchajcie, jak nam to wyszło. Słuchajcie, rewelacja. Najlepsze połączenie. Oliwa, czosnek i cytryna. Nie ma nic lepszego. Super to jest. Spróbujcie sobie. Można sobie zjeść jako zakąska. Jest bardzo dobre z rybą.
jakąś pieczoną rybą, czy nawet smażoną. Można też z mięsem, z pieczywem jest super, z warzywami. No, genialna sprawa. I jako taka zakąska do na przykład wina, super. Bardzo to jest dobre, genialne. Polecam, wypróbujcie przepis. Moim zdaniem rewelacyjna zakąska. Także na dzisiaj tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.